Cześć, aloha, witam serdecznie, Majski, Przyjazne Ukulele i ten oto piękny instrument w rozmiarze koncert marki Kokio, a z serii PALAU. Nazwa tej serii, czyli PALAU, jest zupełnie nieprzypadkowa i konkretnie nawiązuje właśnie do państwa wyspiarskiego położonego na Oceanie Spokojnym, PALAU. PALAU w 2014 roku nawiedził potężny tajfun. Spora część jednej z mniejszych wysp uległa zupełnemu zniszczeniu. A z racji tego, że właściciel marki Kokio, a zarazem Risa, ma znajomych, przyjaciół jakby w tym małym państewku na oceanie, postanowili, że spróbują zrobić coś, co po pierwsze będzie ciekawie wyglądało, będzie miało fajny nowy design, a dwa, tym designem w jakimś sposób będą mogli pomóc ludziom, ofiarom tegoż tajfunu, tejże właśnie katastrofy naturalnej. Zatem grafika, którą tutaj mamy na płycie przedniej, przedstawia nam jakby wycinek rzeczywistości, wycinek dnia codziennego na wyspie PALAU, a została przygotowana specjalnie przez artystę zamieszkującego tenże właśnie obszar. Co ważne, oprócz ładnego wyglądu, jakie otrzymujemy razem z tym ukulele i ładnego brzmienia, również angażujemy się charytatywnie, ponieważ 10 euro pochodzące ze sprzedaży z każdego egzemplarza tej serii wędruje na konto fundacji charytatywnej, która działa i znajduje się właśnie na wyspie PALAU. Natomiast sam instrument to sklejka mahoniowa, przód, tył oraz boki. Rozmiar koncert oraz tenor posiadają dwa uchwyty na pasek fabrycznie montowane i zaraz usłyszysz, jak ten instrument brzmi.